Hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejna część Halloweenowa, tak to chyba <laughs> można powiedzieć. No i dzisiaj oczywiście kolejna część Gry o Tron, a mianowicie paleta Mother of Dragons, czyli taka paleta w klimatach rodu Targaryenów, smoków i tak dalej. Paleta oczywiście ognista. Tak jak Starkowa paleta była lodowa, to tak ta jest ognista. Paleta przedstawia się tak, momencik, wyjmę jeszcze oczywiście tą ochronną folijkę. O! I mamy takie kolory. No właśnie kolory ognia. Jeszcze może Wam pokażę taką oprawkę, w którą była włożona paleta. O, o tutaj też mamy taką informację o kolorach i powiem Wam nawet, że to całkiem oddaje kolorystykę palety. Nawet nie jest to takie dalekie. W każdym razie paleta wygląda tak. Mamy tutaj dużo, bardzo dużo cieni matowych. W palecie niebieskiej była przewaga błyszczących, tutaj mamy zdecydowaną większość matów, bo tak naprawdę błyszczące cienie to jest to, to, to. Tutaj jest coś błyszczącego i tu. Nie wiem, czy ten najciemniejszy, który nazywa się Crown, to chyba coś satynowego, ale to dokładnie się oczywiście przyjrzymy. Natomiast przewagę mają maty i myślę, że tutaj się ucieszą te osoby, które wolą na powiekach cienie matowe. Ale jeśli chodzi o trudność, wiecie, trudna, łatwa, ładna, nieładna, ciężko ocenić. Jeżeli Wam się kolorystyka podoba, to tutaj już plus. Natomiast musicie też lubić cienie matowe. Ja na przykład wolę w większości cienie błyszczące, ale maty też mi się podobają, przy czym wolę cienie błyszczące. No więc to jest taka paleta dla matolubnych. No i dla tych osób, które generalnie wolą ciepłe makijaże. Generalnie tak samo jak paleta Winter is Coming, czyli paleta błękitna, tak ta paleta jest zrobiona bardzo ładnie. Obie palety są z serii Forever Flawless. To jest istotne, bo ta seria ma takie metalowe opakowania, takie wiecie, twarde puszeczki, także nic Wam się tutaj złego z tymi cieniami nie stanie. Jeśli chodzi o kolorystykę, zrobione to jest fantastycznie. Tak samo jak tutaj mamy lód, tak tu mamy smoki i ogień. To, co widzicie tutaj, to jest herb rodu Targaryenów, ale jeżeli jesteście fanami Gry o Tron, to to doskonale wiecie. No właśnie paleta generalnie w klimatach smoków, ognia, no i wszystkiego tego, co się z tym rodem kojarzy. Bardzo pięknie zrobiona, obie bardzo mi się podobają. Gdybym Wam miała powiedzieć, która bardziej, no to to nie umiem. <laughs> Obie są piękne. Ja oczywiście kocham niebieskości, więc może jeśli chodzi o kolorystykę, to ta mnie bardziej woła, ale te kolory również są piękne. Ok, dzisiaj Mother of Dragons. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Ponieważ na powiekach nie mam jeszcze nic, inaczej, makijaż twarzy mam zrobiony, mam niepomalowane usta i <laughs> oczywiście oczy. Na powieki nałożę sobie jeszcze bazę. Tutaj mam bazę z Glam Shopu. Ok, no i biorę się za paletę. Mamy tutaj jasny, cielisty, taki jasno-beżowy cień, więc oczywiście nałożę go na całą powiekę. On ma taki lekko żółtawy odcień, ale to nawet dobrze, bo będzie pasował kolorystycznie do pozostałych cieni. No w każdym razie zrobi fajne tło.
Nakładam go tak zdrowo aż pod łuk brwiowy. A właśnie słocze. Słocze oczywiście będą, tak jak z pewnością zauważyliście, paleta jest jeszcze niedotknięta, nieruszana, ani jednego makijażu nią nie zrobiłam, więc przy Was y, używam jej pierwszy raz. Słocze oczywiście będą, ale tak sobie pomyślałam, że pójdziemy na żywioł, a słocze będą po makijażu. Wypadałoby nałożyć jakiś taki, wiecie, ognisty, czerwony, ceglasty cień, coś takiego smoczego. Może zacznę od tego koloru. Nałożę go na mm, ruchomą powiekę, na zewnętrzną część, na taki dosyć duży obszar. Cień nazywa się Dragon, tak na marginesie, więc po prostu paleta zobowiązuje. Więc cień Dragon, śliczny. Bardzo ładny, żywy kolor. Wyciągam go tak delikatnie ponad załamanie, no ale tu oczywiście jeszcze będę dokładać inne kolory. Na razie, <laughs> na razie tworzę sobie taką łatkę. <laughs> Mam łatkę smoczego koloru, o. Bardzo pięknego, tak na marginesie. Teraz użyję cienia Rebellious, to jest ten bardzo ładny, żywy, pomarańczowy kolor. To jest cień matowy, bo Dragon ma w sobie taki lekko złotawy połysk. No przepiękny jest ten kolor. Ale cień Rebellious nakładam na wewnętrzną część powieki. O, zaraz sobie oczywiście oba te kolory jakoś połączę fajnie. No a na łączenie tych dwóch leci Dragon Fire, czyli ten przepiękny, błyszczący, to jest taki chyba brzoskwiniowy kolor. Coś takiego. Spróbuję go jeszcze dołożyć troszkę pędzlem. O, pędzlem chyba nawet lepiej wbrew pozorom. Hmm, kolory marzenie po prostu. Na zewnętrzny kącik dokładam cienia Blood. Taki ładny, krwisto-czerwony, rudawy. Myślę, że on mi tutaj troszeczkę przyciemni zewnętrzny kącik, ale to jeszcze oczywiście nie będzie ostatni kolor w tym miejscu. Na razie cień Blood. Na dolną powiekę też go nakładam. I wyciągam ponad załamanie.
Zaraz się wezmę za rozcieranie, tylko najpierw dołożę już cień. Na razie wygląda to tak. Może jednak trochę przejdę do rozcierania i tu użyję cienia Rebellious, czyli tego pomarańczowego, który już nakładałam na wewnętrzną część górnej powieki, tego matu. Rozetrę sobie granicę tej czerwieni. A teraz biorę się za cień House Blackfire. Taki ciemny, brunatny brąz. To jest ciepły brąz, taki ciemny, brunatny, ale ma w sobie, też ma w sobie, wiecie, nutkę czegoś takiego ceglastego. Nakładam go na zewnętrzny kącik i na dolną powiekę. Jeśli chodzi o jakość, to jest dokładnie to samo, co w niebieskiej palecie i w ogóle w pozostałych paletach Forever Flawless. To są bardzo fajne cienie. Nie pamiętam, w którymś filmie Wam chyba powiedziałam, być może nawet w tym filmie z niebieską paletką, powiedziałam Wam, że te cienie matowe w paletach z tej serii są trochę takie jak cienie z Inglota, że wiecie, są fajnie napigmentowane, to jest taki intensywny, ładny kolor, który na pewno Wam przetrwa, ale jeśli chodzi o to, jakie one są w dotyku, to właśnie mm, takie niezbyt przyjemne, takie twardawe, to to może być, może być minus, ale ostatecznie w sumie nie wiem, czy to uznać za minus, bo, bo jak robicie makijaż, to to, że one są twardawe, zupełnie Wam nie przeszkadza. Po prostu w dotyku takie są, ale w makijażu są piękne, bo to są naprawdę takie wyraziste kolory. No zresztą tak jak widać, ja sobie po troszeczku tutaj teraz tego cienia też tak dokładam, bo mm, chcę przyciemnić zewnętrzny kącik, a jednocześnie nie chcę pozasłaniać tych, tych ładnych, ognistych kolorów, które już mam na powiekach, więc cienie matowe są wyraziste bardzo, ale właśnie w dotyku takie dziwne, twardawe. No tak jak Inglot. Inglot też ma takie cienie. Zresztą ja do nich mam ogromną słabość, ale, ale Wam mówię, że tak jest w razie gdyby ktoś się jeszcze z takimi cieniami nie zetknął. No to właśnie Ingloty tak mają i tutaj <laughs> też się z tym można spotkać. Ok, na razie cień House Blackfire zostawimy i teraz zajmę się troszeczkę wewnętrznym kącikiem i tutaj użyję tej ładnej matowej żółci. To jest kolor, który chyba jak się otworzy paletę, to jest, to jest jeden z dwóch kolorów, który tak pierwszy rzuca się w oczy. Matowa, ładna żółć. Zaraz zobaczymy, czy jest, czy jest wystarczająco intensywna. Nałożę ją na wewnętrzny kącik. Wydaje się, że intensywny. Mhm. Już przy pierwszym dołożeniu ją widać.
Ładna żółć. To nie jest takie, wiecie, wyblakłe żółteczko, tylko ładny, no ładny, intensywny, żółty kolor. Nałożę je odrobinę na dolną powiekę, ale tu na pewno jeszcze coś poleci i chyba nawet wiem co. Na tę nieumalowaną część dołożę cienia Khaleesi. Tu jest taki ceglasty. Mhm. No i koniecznie trzeba użyć cienia Crow, czyli tego najciemniejszego w palecie. Nie wiem, czy to jest czerń. Wydaje mi się, że to jest mieszanina czegoś brunatnego i czarnego, ale no nic, zobaczmy. Nałożę go i po prostu zobaczymy, jaki to da efekt. Wydaje się, że czarny, tak na, na białym pędzlu. Może czarny? Nakładam nad, nad linię rzęs. I tutaj tak, wiecie, wyciągam na zasadzie jaskółki, ale nie robię żadnej kreseczki, niczego takiego, wiecie, wyrazistego. Raczej sobie to rozblendowuję, o. No i na dolną linię rzęs tak do połowy oka. Bardzo ładny jest ten kolor. To jest chyba czerń, ale właśnie nie taka oczywista. To nie jest czarna czerń taka zwykła. Coś w sobie ma, <laughs> no ale nie wiem co. W każdym razie to jest cień matowy, tak mi się wydaje. Tutaj teraz też na tych pozostałych ciężko mi ocenić, wydaje mi się, że mat, ale na pewno łatwiej to nam będzie ocenić, jak zrobię swatche. W każdym razie zobaczcie różnicę. Tutaj dołożyłam tej czerni i ten zewnętrzny kącik, a tutaj jest różnica, prawda? No i tutaj robię ten sam zabieg. Mhm. No i tak prezentują się cienie na powiekach. No myślę, że pięknie. Ale to jeszcze nie koniec w kwestii makijażu oczu, bo chciałabym Wam tylko przypomnieć, że w poprzednim filmiku pokazywałam Wam ten zestaw cieni w płynie i użyłam koloru srebrnego, który okazał się przepiękny. A, i użyłam też czerni na zasadzie eyelinera. Świetnie się te kolory sprawdziły. No i słuchajcie, nie można dzisiaj przy takim makijażu, nie można dzisiaj nie użyć tego złota. I nawet mam pomysł, jak, jak je tutaj nałożyć, bo generalnie kolory tak, kolory są już widoczne, są śliczne i niczego bym tutaj już za bardzo tak na, wiecie, tak bardzo dużo nie chciała dokładać, bo to już by tak nie wyglądało, byłoby trochę przedobrzone, a jednocześnie chcę użyć tego złota i po prostu zrobię tak, że wydobędę go sobie troszeczkę na, na dłoń, tak jak w wypadku tamtych pozostałych. Hmm? I używając takiego skośnego pędzelka, po prostu dorysuję sobie kreseczki Począwszy od wewnętrznego kącika na górnej powiece. Ta kreseczka tak nie będzie w pewnym momencie, wiecie, zanikała, no bo tutaj już się zaczyna czerń, więc chcę, żeby po prostu tak jedno w drugie przechodziło. I odrobinę tego złota dodam również tutaj na dolną powiekę. O. Lubię takie albo cienie w płynie błyszczące, albo ewentualnie jakieś błyszczące takie brokatowe eyelinery dodawać na dolną powiekę, bo to, bo to niby mały zabieg, a bardzo, a bardzo dużo daje. O, popatrzcie, tak fajnie ożywia. Hmm? Cień złoty. Bardzo ładny jest ten zestaw. Jeśli lubicie cienie w płynie i używacie ich, jakby nie boicie się, nie przeszkadza Wam <laughs> konsystencja, to myślę, że te kolory są bardzo fajne i niezwykle przydatne, no bo macie czerń, która jest uniwersalna i dwa kolory takie przeciwstawne, jest coś srebrnego i coś złotego i można używać tego albo na całą powiekę, albo właśnie tak jak ja dzisiaj w formie takiego akcentu. W każdym razie generalnie cienie świetne. Ok, kończę makijaż oczu i bierzemy się za usta. Makijaż dokończyłam, w zasadzie dużo roboty nie było, bo na linię wodną nałożyłam tylko jasno-beżową kredkę i na rzęsy tusz. I to wszystko. <laughs> Natomiast zrobiłam też poza kamerą swatche, które wypadły całkiem nieźle. Tak samo jak przy niebieskiej palecie. Oczywiście swatche robione są bez bazy, bez żadnego tam podkładu. O, i jeszcze pokazuję Wam razem z paletą. Proszę bardzo. Mother of Dragons. Bardzo ładne kolory. W ogóle moim zdaniem cień, który nazywa się Dragon Fire, to jest właśnie ten, który mam na środku górnej powieki. To jest ten. To jest cień, który w tej palecie rządzi. Jest najpiękniejszy. Zresztą ten to jest, już Wam mówię, Dragon Egg. Dragon Egg też jest piękny, taki bardzo ładny, brązowo-rudy, błyszczący. To jest chyba Iron Throne, też jest śliczny, tak? No generalnie naprawdę piękne kolory. A jeszcze odnośnie czerni, tak jak mówiłam, to nie jest taka, wiecie, czerń, czerń, typowa, głęboka czerń, tylko raczej coś takiego ciemnopopielastego. O, to jest kolor ciemnych popiołów. <laughs> Nawet w odniesieniu do smoków i tak dalej to by się nawet zgadzało, więc no w każdym razie kolor mamy taki, ale tak czy inaczej ten ciemno-szaro-popielasty, nazywany potocznie czernią, bardzo ładnie na zewnętrznym kąciku się sprawdził i, i spokojnie można nim sobie tutaj to miejsce przyciemnić, ewentualnie użyć w roli eyelinera. Także paleta przecudowna.
No jakościowo, tak jak powiedziałam, taka sama jak niebieska. Ale przed nami jeszcze makijaż ust i tak jak widzieliście w poprzednim filmie, mam z tej serii dwie pomadki. Arya Stark, której użyłam malując się niebieską paletą, no i dzisiaj wypadałoby użyć Cersei Lannister. Mam też przygotowaną konturówkę, tak dla przypomnienia. Znaczy może konturówki nie przypominam, ale chcę Wam pokazać <laughs> kolor pomadki. Dla przypomnienia mówię, bo w poprzednim filmie robiłam Wam swatche. Pomadka, oczywiście logo Gry o Tron, Cersei Lannister i kolor wygląda tak. Ładna, żywa, taka ognista czerwień, no idealnie pasująca moim zdaniem do tej palety. Zobaczcie. O. Hmm? A właśnie, muszę Wam jeszcze powiedzieć taką rzecz, bo nie miałam tej wiedzy w poprzednim filmie, jak używałam tej pomadki. Nakładałam ją wtedy pierwszy raz, więc nie wiedziałam tego. Pomadka się utrzymuje dosyć długo. Zjada się raczej nieładnie, bo no przynajmniej u mnie to się tak zjadło, że wiecie, wewnętrzną część miałam już taką prawie, że jej nie było. Natomiast dookoła ust, na takim nawet szerokim pasku, ta pomadka była widoczna, więc tak nierównomiernie się zjada. Pod koniec dnia raczej jest nieprzyjemna. U mnie usta były takie lekko przesuszone, więc zmyłam sobie to i po prostu potem nałożyłam od razu balsam. Generalnie tak, w trakcie noszenia ok, ale po iluś godzinach przestaje być taka fajna i <laughs> już tak milutko nie jest, więc <laughs> kolory ładne, nawet jakoś ten mi się tak spodobał, chociaż miałam wątpliwości na początku. Kolory ładne, ale jeśli chodzi o komfort noszenia, to tak średnio. I jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy. Nie pamiętam, czy ja Wam o tym powiedziałam. Pomadki pachną dosyć specyficznie, bo to jest tak, jakby chciał się stamtąd wybić jakiś taki słodki, przyjemny zapach, ale jednocześnie jest tam coś takiego niepokojącego, nieładnego w tym zapachu, więc chyba raczej zapach bardziej nieładny niż ładny. O! Przy czym po nałożeniu nosa oczywiście go nie czuć, ale mówię tak informacyjnie, żebyście wiedzieli. Aha, i jeszcze jednym minusem dla mnie są te szpatułki. No to jest, to jest ogromne. <laughs> I z jednej strony to jest minus, ale z drugiej strony macie plus, bo jedno pociągnięcie i usta są umalowane, więc czy plus, czy minus, to jakby sami musicie u siebie obadać. O wszelkich plusach i minusach już Wam powiedziałam, bo <laughs> ponosiłam trochę tę arię, więc już coś o tych pomadkach wiem. O, i teraz na przykład jak ona zaczyna zastygać, to jest takie no fajne, przyjemne, tak jakbyście mieli no, jakąś taką zwykłą satynową pomadkę w płynie na ustach. Nic takiego złego się nie dzieje, dopiero pod koniec dnia jest to średnio przyjemne. A kolor śliczny. Kolor do tego makijażu po prostu perfekcyjny. No taka właśnie ognista, ognista, żywa czerwień. Okej, wszystko. Mam nadzieję, że Wam się kolejny zestaw y, grotronowo-halloweenowy podobał. <laughs> Bo niby Gra o Tron, ale to są palety wypuszczone na Halloween. Tak jak Wam wspominałam w poprzednim filmie, jeszcze parę zestawów w klimatach Gry o Tron się u mnie na kanale pojawi, także już Was zachęcam do oglądania. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ognisty makijaż Wam przypadł do gustu. Napiszcie. A właśnie, teraz po tych dwóch paletach hmm, i po niebieskiej, napiszcie, która zesta- które zestawienie kolorystyczne bardziej do Was przemawia. Czy Targaryenowie i te wszystkie, wiecie, smocze, ogniste czerwienie i pomarańcze, czy też Starkowie i takie lodowe kolory. Ok, ja się z Wami już żegnam. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam papa, na razie i do zobaczenia.